Źle ci słychać.
No i jest super. O Jezu! Mówię, że Jurka!
Trzymasz to mocno?
Um, o, a, nie no, już się skończyło.
Już nie. Dawaj, jeszcze, bo tam jest dużo helu jeszcze.
Nie pękaj to.
No ona tego nie pęka, tylko pije, patrz.
Jestem banana. O, ho, ho, ho.
Chicken banana, chicken
Ej, bo jej ucieknie powietrze, Jurek.
Jestem banana.
Już mówisz.
Robię to, co chcę. Hu, hu.
Madzia, już mówisz normalnie.
Jestem banana.
Ej, no Jurek!
chicken banana, chicken banana.
Dawaj, bierz, bierz, bierz.
Spierdituta.
Okej?
Idź do salonu, idziemy do salonu.
O, a, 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 a,
Ja to zabawi.
Chodź, idziemy do salonu.
a, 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 a. Uj. Tu, tu, tu.
Już mówisz normalnie.
No ja nie mogę.
No dawaj, bierz tego powietrza dużo. Jurek, zostaw!
Jezu!
No dużo!
Jezu! No czekaj!
Ej, mogę teraz ja?
Bliżej. Lonely. No ja nie mogę!
Mogę?
Nie, czekaj, już muszę wstać do końca. No nie wychodzi.
Mogę ja, proszę.
Ale to jest takie niedobre.
Mogę ja?
Wspólnie dobre.
Proszę, bo ja chcę teraz. Patrzcie, jaka niemiła.
Lonely. Ja nie mogę!
No daj, bo musisz dużo tego wessać.
Mi się nie chce w ogóle tu przedziurawić znowu, bo teraz już jest mało powietrza, nie mogę go przedziurawić.
Już tam chyba nie ma powietrza, Madzia.
Jest! Shit. Lonely.
Już, Madzia, ty... Już mówisz normalnie.
Lonely. Spenda. No ja nie mogę. Ale właśnie mam takie wrażenie, jakbym mówiła nadal takim dziwnym.
Chyba mojego też. No bo masz taki inny głosek, ale to taki...
No. Typowy. No.
O, teraz już mówisz normalnie.
No.
Może teraz będzie.
Jezus Maria.
Ej, ej, udało ci się!
Lonely. Czekaj. No nie.
To Lonely ci